Stajemy do uroczystego apelu pamięci w miejscu upamiętniającym walki o niepodległość Rzeczpospolitej, aby z okazji Święta Wojska Polskiego oraz sto pierwszej rocznicy Bitwy Warszawskiej złożyć hołd znanym i nieznanym żołnierzom polskim tworzącym zręby państwa polskiego oraz broniącym jego granic. Dziś my, spadkobiercy polskiej tradycji niepodległościowej, sięgamy do skarbnicy dokonań walecznych przodków, naszych ojców i dziadków, którzy na przestrzeni dziejów stawali do walki o wolność i niepodległość Rzeczpospolitej. Przywołujemy pamięć uczestników powstań narodowych, twórców drugiej Rzeczpospolitej i obrońców odzyskanej niepodległości. Wspominamy również żołnierzy z pól bitewnych wszystkich frontów drugiej wojny światowej, Polskiego Państwa Podziemnego oraz powojennego podziemia niepodległościowego. Wzywam wszystkich rodaków, którzy spełnili swój obowiązek wobec ojczyzny, składając na jej ołtarzu największy dar, swoje życie, a ich mogiły rozsiane po całej Polsce i świecie są świadectwem dziedzictwa polskiej tradycji niepodległościowej oraz naszej pamięci i tożsamości. Stańcie do apelu! Do was wołam, mężni wojowie spod Cedyni, waleczni rycerze spod Płowców, bohaterowie grunwaldzkiej Wiktorii, husarze z pól chwały Kirchholmu i Kruszyna, obrońcy Jasnej Góry oraz zwycięzcy spod Wiednia. Stańcie do apelu! Wzywam konfederatów barskich, niezłomnych obrońców Konstytucji trzeciego maja, kosynierów generała Tadeusza Kościuszki, legionistów generała Jana Henryka Dąbrowskiego, wiarusów księcia Józefa Poniatowskiego, podchorążych, bohaterów Nocy Listopadowej, walecznych żołnierzy Powstania Listopadowego oraz powstańców styczniowych. Stańcie do apelu! Wołam idących szlakiem ku niepodległości legionistów Józefa Piłsudskiego, żołnierzy korpusów polskich w Rosji i Błękitnej Armii generała Józefa Hallera, powstańców wielkopolskich, obrońców Kresów Wschodnich i Lwowa, kadetów, harcerzy, strzelców sokolich, drużyniaków oraz młodzież szkolną i akademicką. Stańcie do apelu! Wzywam wszystkich żołnierzy odrodzonego Wojska Polskiego, którzy własną krwią i ofiarą życia wykuwali niepodległość oraz granice drugiej Rzeczpospolitej. Wołam legendarnych zwycięzców wojny polsko-bolszewickiej, którzy w sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku dali przykład światu, jak należy bronić wolności i niepodległości ojczyzny. Stańcie do apelu!
Wołam was, mieszkańców ziemi sieradzkiej, żołnierzy Wojska Polskiego i Armii Ochotniczej, harcerzy, bohaterskich obrońców ojczyzny z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, którzy z honorem stanęli do walki w obronie wolnej i niepodległej Polski. Stańcie do apelu! Przywołuję obrońców ojczyzny w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, organizatorów i działaczy Polskiego Państwa Podziemnego, żołnierzy polskich ze wszystkich frontów drugiej wojny światowej, bohaterów operacji Burza, heroicznych powstańców warszawskich oraz niezłomnych żołnierzy powojennego podziemia niepodległościowego. Stańcie do apelu! Przywołuję żołnierzy polskich, ofiary totalitaryzmu, którzy do końca pozostali wierni przysiędze złożonej narodowi i ojczyźnie. Wzywam wszystkich rodaków zgładzonych w niemieckich obozach jenieckich i obozach koncentracyjnych, zamordowanych w katowniach gestapo, rozstrzelanych w publicznych egzekucjach i akcjach pacyfikacyjnych oraz wywiezionych na przymusowe roboty do trzeciej Rzeszy. Stańcie do apelu! Wołam Polaków deportowanych w głąb Związku Sowieckiego, zamęczonych w stalinowskich łagrach, zmarłych tam na nieludzkiej ziemi oraz zamordowanych w obozach i więzieniach N K W D oraz Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego. Przywołuję znanych i nieznanych żołnierzy i funkcjonariuszy pochowanych na polskich cmentarzach wojennych w Katyniu, Charkowie, Miednoje i Bykowni oraz innych nieznanych dotąd miejscach. Stańcie do apelu! Wzywam wszystkich żołnierzy polskich poległych w walkach, zmarłych z odniesionych ran oraz zamordowanych i zaginionych w trudnej i długiej drodze wiodącej ku wolności i niepodległości. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wołam żołnierzy Wojska Polskiego, którzy nie szczędząc ofiary krwi i życia, w imię pokoju oddali swe życie w różnych regionach świata, w imię praw człowieka i demokracji. Stańcie do apelu!
Polegli w walce o pokój!
Przywołuję wszystkich polskich patriotów, żołnierzy, funkcjonariuszy, urzędników duchownych, obywateli, którzy swoją służbą i pracą utrwalali wolność, suwerenność i niepodległość Rzeczpospolitej Polskiej, a wypełniając patriotyczny obowiązek, odeszli na wieczną wartę. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Do was się zwracam, potomni. Niech bohaterowie walk o niepodległość Rzeczpospolitej, ich czyny utrwalone w historii narodowej i tradycji oręża polskiego, na zawsze pozostaną w waszych sercach i pamięci.
Niech ich poświęcenie i ofiara będzie dla nas współczesnych i przyszłych pokoleń Polaków przykładem patriotyzmu, wierności i miłości do ojczyzny oraz gotowości służenia jej w potrzebie. Chwała bohaterom!
Cześć ich pamięci!
Z okazji Święta Wojska Polskiego i sto pierwszej rocznicy Bitwy Warszawskiej salwa honorowa!
Kompania, marsz! Drugi szereg krok w tył, marsz! Na pas! Broń! Do salwy honorowej! Trzyma! Ładuj! Salwą! Marsz! Ładuj! Salwą! Marsz! Ładuj! Salwą! Marsz! Zabezpiecz! Broń! Pierś! Broń! Drugi szereg krok na wprost. Marsz! Na prawo. Patrz!